Czegóż życzyć po takich występach, takich małych artystów. Jeszcze raz bardzo gorące brawa w podziękowaniu za tak wspaniałe występy i te wszystkie życzenia. I te wszystkie życzenia, które nam tutaj te nasze wnusie przekazali. Nam, mnie przynajmniej, nie wypada nic innego, tylko bądźcie Państwo, tego Wam życzę. Zawsze tacy radości, radośni w każdym jednym dniu, jak dzisiaj właśnie jesteście. Żebyście byli dumni i zadowoleni właśnie z takich swoich wnuków. Naprawdę gratuluję i życzę jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego. Panie burmistrzu, można prosić?
Olbrzymi stres. Nie wiem nawet od czego zacząć, ale myślę, że będę wyrazicielem wszystkich tu Państwa, że jesteśmy pod wielkim, wielkim wrażeniem tego, co tutaj dzisiaj zobaczyliśmy. Wasz profesjonalizm, kunszt aktorski, sposób posługiwania się z mikrofonem przeszło moją wyobraźnię, można tak powiedzieć. Naprawdę to, co zobaczyliśmy, to chyba od dawna w przedszkolu nie widzieliśmy. I myślę, żeby mi nie uciekło, panie przewodniczący, pan widziałem cały czas kręcił. Ja myślę, że film z tego przedstawienia należy umieścić na stronie internetowej Bukowna, aby inni dziadkowie, babcie zobaczyli, jakie państwo macie wspaniałe pociechy. Ja myślę, że pan sekretarz zajmie się tym, bo akurat to jest jego rolą w urzędzie.
Panie burmistrzu.